Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, chciałabym porozmawiać na temat obcowania z zielenią. Ale obcowania nie tylko z zielenią, ale w ogóle z naturą. I tak zastanawiając się nad tym, pomyślałam sobie, a co mają robić ci ludzie, którzy mieszkają tak jak ja w blokach, nie mają balkonu, nie mają ogrodu, jak wprowadzić tą naturę do naszych wnętrz. To, że roślina i w ogóle elementy zielone mają na nas bardzo dobry wpływ, to już wiecie, kiedyś nakręciłam taki film, dlaczego warto kochać rośliny. Ja Wam tutaj gdzieś ten film podlinkuję, bo warto też posłuchać właśnie, dlaczego warto kochać te nasze rośliny. Ale jak wprowadzić tą naturę i jak wprowadzić dosyć dużo roślin domowych do naszych wnętrz, żeby to nie zakłócało przepływu energii, żeby nie takiego nie wprowadzało chaosu w domu, żeby to wszystko takie ująć w takie ramy i tworzyć takie własne zielone oazy, które pozwolą nam cieszyć się pięknymi kompozycjami i żebyśmy mogli chodzić po naszym mieszkaniu tak jak po ogrodzie. Ogrody zazwyczaj, słuchajcie, są, ja nie mówię, że wszystkie, ale powiedzmy sobie, wyobraźmy sobie taki ogród, który ma trawę i gdzieś tam jakieś klomby, jakieś kwitnące oazy i tak chodzimy po ogrodach i możemy tak samo chodzić, słuchajcie, po naszych mieszkaniach. Że, żebyśmy tworzyli takie oazy, żebyśmy mieli tak jak w ogrodzie klomb, ilość kolorów, kształtów roślin. Zwróćcie uwagę na mnogość tych faktur roślin, liści, kwiatów, które możemy wprowadzić do domu, że mamy naprawdę tak samo, tak samo duże możliwości jak ogrodnicy, ci, ty, ci, czy, <laughs> przepraszam Was, czy ci, którzy mają ogrody czy balkony. Zachęcam Was do robienia właśnie takich zielonych wysp, zielonych kompozycji, czy właśnie tworzenia własnych zielonych oaz, gdzie będziemy się mogli czuć dobrze, będziemy mogli chodzić, pielęgnować. Poza tym nawet jeżeli robimy, słuchajcie, te przeglądy roślin, to łatwiej jest się skupić. Mam jedną strefę, gdzie, gdzie przeglądam rośliny, mam drugą, trzecią. U mnie w mieszkaniu właśnie takie są strefy tych roślin.
Mam, na, mam wrażenie i mam nadzieję taką, że y, przez to, że tworzę te oazy, y, kompozycje roślinne, to właśnie one wprowadzają harmonię do mojego wnętrza. Y, a ja bardzo lubię y, dużo kwiatów i wszyscy ludzie o zielonych sercach wiedzą, że zawsze nam tych y, y, kwiatów jest za mało, bo dla mnie zieleń to jest życie, to jest to dodatkowe życie, które my wprowadzamy do naszych wnętrz. Ja dzisiaj w filmie właśnie chcę Wam pokazać moje różne kompozycje, które mam, zwłaszcza latem, dlatego że zimą to już jest trudniej tworzyć takie kompozycje, ponieważ ze względu na brak świateł praktycznie te wszystkie rośliny dajemy na nasze parapety, żeby one miały jak najlepsze warunki e, świetlne. Natomiast kiedy przychodzi lato, kiedy możemy zdjąć te e, rośliny z parapetów, a nawet no, trzeba czasami, ponieważ to palące słońce jest tak ostre, że musimy zdejmować, żeby te rośliny po prostu nie zostały poparzone i wtedy możemy naprawdę tworzyć e, kompozycje. Ja y, też mam tutaj, jakbyś mógł tak pokazać, taką kompozycję na stole. Ja Wam później pokażę różne inne kompozycje, ale tutaj na stole jest duża kompozycja kwiatowa, między innymi dlatego, że tak jak wiecie, ja mieszkam sama w tej chwili i ja nie potrzebuję dużo miejsca na stole do spożywania posiłków. Oczywiście, jeżeli ktoś ma dużą rodzinę i nie może w tak jak ja zagospodarować i rozepchać się z tymi kwiatami na stole, to oczywiście eliminuje i tworzy zupełnie w innym kącie, na komodzie czy gdziekolwiek indziej swoje te domowe oazy. Ja akurat przez to, że mam tu bardzo dobrze doświetlony stół, uwielbiam robić wszystkie kompozycje na stole i tak jak wspominałam, bo mam takie możliwości. Tutaj jest kompozycja, która no, jest też taką kompozycją mieszaną. Ja czasami po prostu robię, robię te kompozycje tak przypadkowo. Muszę Wam powiedzieć, że w komentarzach ktoś się kiedyś zaniepokoił, czy rzeczywiście to przestawianie roślin nie ma zbyt zgubnego wpływu na te rośliny. No więc ja nie zauważyłam takich, żeby zmiana miejsca w sposób radykalny jakoś szkodziła tym roślinom. Natomiast słuchajcie, no ja ich też nie przenoszę, że codziennie przenoszę je gdzie indziej. W tej chwili na przykład cały czas tu stoi ten asparagus plumosus, on się tutaj czuje doskonale. Poza tym, słuchajcie, jeżeli mamy taką kompozycję, gdzie jest dużo kwiatów, no to też podnosi się, pamiętamy, ta wilgotność powietrza i możemy naprawdę fajnie przez to zgrupowanie tych roślin podnieść tą wilgotność. Ja mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili i ja Wam pokażę te różne kompozycje, które ja mam, ale dzisiaj bez omawiania poszczególnych roślin, jak je pielęgnować, jakie to są rośliny, a raczej bym chciała, żebyście się skupili na takim wizualnym, że tak powiem, spojrzeniu na te rośliny, jak je komponować i oczywiście można przyjąć kilka zasad, że jeżeli mamy taką kompozycję, tak jak ja mam tutaj koło zlewu kompozycję, więc warto może mieć tam takie rośliny, które potrzebują częstszego podlewania. Oczywiście tak samo możemy komponować inne rośliny, kiedy wiemy, że jedne na przykład potrzebują rzadziej być podlewane, również mogą tworzyć jedną kompozycję. Te, które lubią być częściej podlewane, też mogą tworzyć, możemy razem zestawiać. Ja nie zawsze kieruję się tym, czy, czy jak często trzeba podlewać, raczej kieruję się tymi względami estetycznymi, co, co, co ja lubię, czego nie lubię i tak sobie ustawiam. Postaram się Wam dzisiaj też pokazać wieczorną kompozycję, jak ten stół jest oświetlony wieczorem, dlatego że jak wspominałam, ja uwielbiam, jak mam kompozycję, uwielbiam je podświetlać. I to jest również tak jak w ogrodach palimy świece, palimy jakieś lampki, czy podświetlamy drzewa, czy inne krzewy. Tak samo możemy robić to w domu, żeby aranżacja była jedna za dnia, a wieczorem zupełnie inna, ciekawa, bardziej tajemnicza, bo świat, gra światłem zawsze wprowadza bardzo fajny, nietypowy i taki klimatyczny nastrój. Polecam Wam tego typu zabawę. Mam nadzieję, że chociaż trochę Was zainspiruje. Oczywiście bardzo Was proszę, żebyście napisali mi w komentarzach, czy również tworzycie takie kompozycje, czy podobają Wam się te kompozycje, które ja Wam pokazałam.
Oraz czy jesteście również, no może jesteście szczęśliwymi posiadaczami ogrodów, balkonów, czy ogrodów zimowych, które zresztą ogród zimowy jest moim marzeniem, ale no myślę, że to już jest taka droga dla mnie dosyć daleka. Natomiast warto tworzyć te swoje klimaty we własnych wnętrzach i wprowadzać tą naturę tutaj do domu. Ja się rozgadałam, dlatego że ja bardzo lubię rozmawiać na temat roślin, ale chciałabym Was w, w tym filmie przede wszystkim Was zainspirować do tego, żebyście tworzyli własne kompozycje i własne mini ogrody na komodach, na oknach, na stołach, no wszędzie tam, gdzie macie miejsce. Tak jak Wam mówiłam, zapraszam Was teraz do oglądnięcia różnych kompozycji, którymi chciałabym Was zainspirować. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Przykładem takiego tworzenia ogrodu, i to ogrodu bardziej takiego tropikalnego, jest okno w kuchni. Ja bardzo lubię ostatnio tilancje i te, które mam w tej chwili, a przywiozłam sobie w tej chwili kolejne dwie i mam nadzieję, że one będą dobrze u mnie rosły, ponieważ aktualnie jestem zakochana w tilancjach i uważam, że tak piękny efekt kurtyny, takiego cudownego ocieniania tego okna, naprawdę bardzo fajny i taki efektowny układ się tworzy przy tym tylko jak są te tilancje. I one tworzą od razu taki nastrój egzotyczny, takiej dżungli. Bardzo, bardzo akurat jestem zachwycona tilancjami. Oczywiście stoją tutaj kwiaty, które prawdopodobnie będę musiała, jak będą mocne upały, mocne nasłonecznienie, no to będę musiała, zwłaszcza to Epipremnum Happy Leaf czy Enjoya, będę musiała zdjąć. Jak tutaj widzicie, też bardzo fajnie wyglądają te akrylowe ptaki, które naprawdę dla mnie stanowią fajny element w tej chwili, jeżeli chodzi o dekorowanie okien, ale nie tylko okien, ale sprawdzają się doskonale i można takie okno udekorować bez firan. No i tutaj widać poszczególne kwiaty i tak jak wspominałam, czasami muszę zdjąć z parapetu te, te kwiaty, żeby słońce je nie spaliło.
Tu jest kompozycja, która jest w salonie, między salonem a kuchnią i też właśnie tworzy taką kompozycję. Staram się, żeby to nie były porozrzucane rośliny. Tutaj przewiesiłam, przyznam Wam się, przewiesiłam te dwie tilancje z okna tutaj na tą szeflerę, ale naprawdę mam zamiar dokupić sobie jeszcze tej tilansji i powieszę tutaj na te szeflery. Widzieliście również tutaj koliberka, który wisiał też na tej szeflerze i takie kompozycje sprawiają to, że przynajmniej ja czuję się wtedy w domu jak w ogrodzie. Nie czuję tego, że nie mam balkonu, że nie mam ogrodu, tylko też mogę przespacerować się po mieszkaniu, opiekować się tymi roślinami, przeglądać i czerpać radość z obcowania z naturą we własnym mieszkaniu. Tutaj w salonie jest też taka skrzynia, w której trzymam różne rzeczy i ona również służy mi jako półka na kwiaty, dlatego że ta skrzynia stoi naprzeciwko okna i tu jest też bardzo dobre doświetlenie, dlatego bardzo dużo kwiatów na tej półce jest. No i oczywiście tutaj na ławie również eksponuję swoje rośliny i uważam, że maranta wygląda tu przepięknie, dlatego że próbowałam różne miejsca, ale tutaj było dopiero widać jej prawdziwą urodę. Biurko już znacie, bo również kręciłam film, czy to jest biurko, czy już kwietnik i według mnie biurko moje naprawdę stało się kwietnikiem, ale trudno się dziwić, dlatego że jest to biurko, które stoi przy oknie i naprawdę bardzo dobrze sprawdza się jako po prostu kwietnik. Tutaj widzicie zielistkę, to jest mój niedawny nabytek i ona tutaj bardzo dobrze się czuje. Poza tym takie rośliny, które lubią podwyższoną wilgotność powietrza, również bardzo dobrze czują się w takich kompozycjach, kiedy jest więcej tych kwiatów postawione jeden obok drugiego. I tutaj zwróćcie uwagę też na mnogość, jak wyglądają zupełnie inaczej te liście. No i u góry stoi zielistka, no po prostu musi być zielistka na starej szafie, no bo przecież jak mogłoby być inaczej. No i tutaj jeszcze raz na te kwiaty zwróćcie uwagę. Ja mam wrażenie, że tworząc takie kompozycje, to co Wam wspominałam, Mamy też taką harmonię, że nie ma tego poczucia, że te rośliny wchodzą nam na głowę, że jest taki nieład. Przy takich kompozycjach ta energia w naszym mieszkaniu po prostu przepływa i nie napotyka na żadne przeszkody. Tutaj w kuchni na tym skosie również mam te kompozycje i latem robię głównie kompozycje kwiatowe. E, oczywiście przy begonii, tutaj przy moich hederkach zawsze stoi konewka. Lubię mieć pod ręką konewkę, dlatego że zawsze biorę konewkę, idę sobie na przegląd roślin i dlatego polecam Wam kupienie przynajmniej jednej takiej ładnej konewki, która może być elementem dekoracyjnym również w tej kompozycji i nie zakłóca ona urody tych roślin. Taka konewka jakby zakłócała plastikowa czy jakaś butelka z wodą. Także polecam Wam serdecznie kupowanie choćby jednej ładnej konewki, która wpisze się w kompozycję kwiatową. No tu mamy już taką bardziej egzotyczną kompozycję, to jest kompozycja na komodzie w sypialni. Bardzo ładnie to asplenium wygląda w tej doniczce, która imituje takie stare drewno wyżłobione przez upływ czasu. Bardzo ładnie to wygląda, sprawdza się. Tutaj jest również jakiś element dekoracyjny, taka moja ta papugo wrona, jak ja to nazywam. I taki, taki, taka kompozycja naprawdę bardzo dobrze wygląda i ja lubię budzić się w towarzystwie kwiatów. Ja mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że chociaż w najmniejszym stopniu zainspirowałam Was do tego, żebyście tworzyli własne ogrody, własne oazy i żebyście mieli radość również z obcowania z urodą tych roślin. Serdecznie Wam polecam robienie tego typu kompozycji, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo miłe dla oka. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was jeszcze raz. Cześć!